Marcin Chmielowski, ASBiROTV i witam po kolejnej przerwie. Tym razem jestem w doborowym towarzystwie, w dodatku w podwójnym doborowym towarzystwie. Barbara Piasek bliżej mojej lewej ręki, Elżbieta Marciniak nieco dalej, ale na pewno nie na uboczu tej rozmowy, którą tutaj zaraz przeprowadzimy. To, o czym rozmawialiśmy jeszcze zanim weszliśmy na wizję, to były problemy związane ze skalowaniem biznesu i połączeniem kwestii. Naprawdę o takich rzeczach rozmawialiśmy. Ja wiem, że to tak nie brzmi, ale naprawdę tak było. I o tym, w jaki sposób połączyć wiedzę teoretyczną, różne narzędzia, które są dostępne naukowcom, uczonym, którzy badają firmy, z tym, jak one mogłyby pomóc samym przedsiębiorcom. No to może wrócimy do tej rozmowy, którą zaczęliśmy. Basiu, jeżeli istnieje problem jakiś, to wielu przedsiębiorców mówi tak, na pewno uda mi się to rozwiązać w sposób jakiś, to na zasadzie takiej porównajmy to do remontu. Jeżeli coś przecieka, zapraszam szwagra, żeby mi pomógł, prawda? Ale czasami mamy takie remonty, że ten szwagier po prostu wysiądzie, bo albo nie ma odpowiedniego sprzętu, albo jest po prostu tylko jeden, albo też jego wiedza no, nie do końca działa. Czy podobnie jest z firmami? Czy faktycznie menadżerowie czasami potrzebują takich zaawansowanych narzędzi do tego, żeby pomóc swojej firmie, pomóc swojej spółce? Czy to wszystko można załatwić no, taką powiedzmy intuicją przedsiębiorcy? Jak to widzisz?
Ja osobiście uważam, że jest i jedno, i drugie. To zależy, na jakim etapie rozwoju jest firma. Jeżeli firma jest na początkującym etapie rozwoju, to nie ma pieniędzy na super narzędzia, tak? Nie ma też pieniędzy na takiego fachowca, jak tutaj jest ze sprzedaży z tymi swoimi zimnymi, gorącymi, ciepłymi innymi klientami, które było dla mnie nowością, się tu uczyłam. I musi sobie radzić sama, tak? Ale i tutaj bardzo często przedsiębiorca działa, a nie zarządza na pierwszym etapie. Chodzi o to, żeby przedsiębiorca zrozumiał, że na którymś etapie rozwoju firmy on nie może być już pracownikiem, nie może pracować, tylko musi zarządzać, tak? I w zależności od jakiego etapu jest, takie narzędzia będzie potrzebował i taką wiedzę. I ta wiedza się jego na którymś etapie kończy i bez fachowców nie pójdzie dalej, tak? I są, dzisiaj na wykładzie o tym właśnie mówiłam, że na pierwszym etapie rozwoju firmy, kiedy startujemy, polecam metodę Lean Canvas, gdzie określamy problem i sobie świetnie budujemy firmę na takim biznesplanie. Na drugim etapie to jest to, co koleżanka mówiła o wszystkich procesach, procedurach i tak dalej. To jest świetna książka Mit Przedsiębiorczości i uważam, że dopóki, jak teraz do mnie ktoś przychodzi, jakiś przedsiębiorca i mówi: Pani Olu, mam taki problem, takie problemy w firmie i tak dalej. Ja teraz mówię tak, przeczytaj Mit Przedsiębiorczości, zobacz, jakie ty byś zastosował rozwiązanie, które tam proponują w tej książce i razem usiądziemy i potem to omówimy. Dlatego, że większość problemów, które przedsiębiorcy, w którym się powstają, bo firma się rozwija, organizacja stoi w miejscu albo się nie rozwija jako organizacja, jako systemy, jako ludzie, większość problemów wynika z tego, że nie ma tej pracy zorganizowanej, tak? Tylko ona jest taka Taka jak wychodzi, tak? Jak nam rynek daje, jak nam przyjdzie człowiek, czy taki, czy zielony, to on tak sobie tą pracę układa. A ona czym szybciej będzie zorganizowana w procesy, instrukcje, procedury, tym tą firmą nam będzie się łatwiej zarządzać. I na pierwszych etapach, no to ja mówię, te dwa narzędzia są jakby niezbędne. W pierwszym możemy sobie trochę na luzu pozwolić, bo musimy przyjąć strategię zaistnieć na rynku, muszą nas poznać, że jesteśmy, a potem musimy ułożyć. Jak nie ułożymy w procedury instrukcje, to potem mamy kłopoty, czyli tak zwane bóle wzrostowe, gdzie jeżeli firma sobie nie poradzi z tym bólem, no to upadnie, tak? Mimo ma świetny biznes, klientów i rynek. A jeżeli sobie poradzi, to pójdzie dalej. Ale tu też koleżanka świetnie to opisała o tych procedurach <laughs> i instrukcjach, jakie są niezbędne.
Ja nie ukrywam, że jestem wielkim fanem historii ekonomii. Nie, żebym był ekonomistą z zawodu, bo akurat nie jestem, tak nie było mi dane, ale to, co mi się zawsze podobało, to było to, że Brytyjczycy na 20 funtach mają Adama Smitha. A z drugiej strony tego banknotu jest właśnie podział pracy pokazany, w jaki sposób tam ludzie wspólnie produkują szpilki. Pomijam już fakt, że Adam Smith tak naprawdę skopiował to z wcześniejszych dzieł, bo proces produkcji szpilek za jego czasów wyglądał już inaczej niż on opisał go w swoich książkach. Już był inny. Ale do czego zmierzam? Bo to jest tak naprawdę pytanie do ciebie. Kwestia podziału pracy w firmie. Wiadomo, na początku człowiek orkiestra, no bo jak jest jedna osoba, no to ona siłą rzeczy musi zrobić wszystko. Ale kto jest tą drugą i trzecią osobą najważniejszą w firmie? Kiedy już mamy na tyle pieniędzy, że możemy kogoś zatrudnić? To kto to powinien być? Od czego nas powinien odciążać?
Czy ja uważam, że nie ma jednej takiej linijka odtąd dotąd, bo to jest kwestia tego, jakie my mamy kompetencje jako założyciel, tak? Zawsze trzeba mocno zidentyfikować, co jest moją mocną stroną i o co ja mogę zadbać na początku, biorąc pod uwagę to, czym ja będę zarządzała w pierwszej fazie, zanim nie będzie kolejnych liderów, którzy będą to przejmowali, a gdzie mam swoje słabe strony.
Mhm.
I dlatego ja tak bardzo mocno doceniam to, że jestem ze wspólnikami, nie jestem sama w biznesie, bo faktycznie bardzo szybko się, mimo że jesteśmy rodziną, bardzo szybko się dogadaliśmy, gdzie kto ma najsilniejszy aspekt i zanim zaczęli powstawać liderzy wśród zespołów, to każdy z nas po prostu wziął poszczególną działkę. Ale odnosząc się do twojego pytania, jeżeli jest przedsiębiorca sam na samym początku i sam zakłada firmę, wiedząc, powiedzmy, że jest bardzo dobrym sprzedawcą, tak? I powiedzmy, że to jest jego najsilniejsza kompetencja na samym początku, a jest bardzo niepoukładany, jest bardzo w ogóle nie widzi procesów, nie widzi potrzeby tego, o czym ty powiedziałaś, tak? Czyli jakby poukładania tej firmy, to uważam, że bardzo szybko po wygenerowaniu pierwszej gotówki, no może nie pierwszej, ale już cash flowu, który zaczyna być stabilny i sobie systematycznie rosnąć, powinien postawić na to, żeby zrekrutować również osobę doświadczoną.
Mhm.
Ja, ponieważ wywodzimy się trochę z takiego światu startupów technologicznych i widzimy dużo praktyk, w jaki sposób tego typu firmy się rozwijają, uważam, że wręcz kluczowi pracownicy, którzy faktycznie mogą wziąć odpowiedzialność za poszczególne działki biznesowe, których właściciel po prostu nie ma w swoich kompetencjach na samym początku, Nawet bym rekomendowała pójście w kierunku tak zwanego vestingu, czyli dania możliwości mniejszościowych udziałów kluczowym pracownikom za spełnienie określonych celów, które firma ma. Bo wtedy też ci pierwsi pracownicy, którzy budują firmę, którzy pomagają tak naprawdę ten silny fundament zbudować, mają też większą intencję, patrzą długofalowo, długoterminowo, nie tylko krótkoterminowo. Więc nie można powiedzieć tak, że to jak jesteś przedsiębiorcą, to ty się zajmij tym, a resztę oddaj, tylko raczej zobacz, gdzie masz swoje kompetencje i zobacz, jak musisz się uzupełnić kompetencjami ludźmi z rynku, nie tylko specjalistami w poszczególnych obszarach, ale również osobami, które wezmą w ręce do konkretne obszary. I ja uważam, że tak, potrzebny na pewno na samym początku jest, w zależności od tego, jaki jest typ biznesu, bo jeżeli to byłby biznes, który na przykład sprzedaje tylko i wyłącznie do dużego klienta korporacyjnego, to jest zupełnie inny kanał sprzedażowy i inne działki na początku muszą być mocniej zaadresowane, jak na przykład będzie dużo ważniejsza sprzedaż niż sam marketing na dzień dobry. Marketing może być w drugim kroku. Jeżeli natomiast jest to biznes, który wymaga, gdzie wartości sprzedażowe nie wymagają tego kontaktu jeden na jeden, tylko bardziej można postawić na marketing, komunikację i zautomatyzowanie całego tego procesu sprzedażowego, no to wtedy będzie dużo ważniejsze tak naprawdę zbudowanie całego tego działu marketingowego plus customer serwisowego, czyli tego wsparcia sprzedaży, żeby ten człowiek przechodził przez ten proces bardzo płynnie jako klient, tak? I wtedy tak naprawdę te dwa obszary będą musiały być bardzo mocno zaadresowane. Natomiast patrząc tak naprawdę na, jakbym miała teraz ogólnie spojrzeć na wszystkie biznesy, to powiedziałabym, że na początku jest, mówię, albo sprzedaż, albo marketing będą miały tą wiodącą rolę, w zależności od tego, jaki to jest typ biznesu. Później operacje, tak, czyli to, co powiedziałaś i z czym się ja po prostu podpisuję obiema rękoma i nogami. I uważam, że to jest największa bolączka realnie w małym biznesie. Też znam książkę, którą powiedziałaś, Mit przedsiębiorczości, i się zupełnie z nią zgadzam. Więc patrząc na tą bolączkę, którą ja widzę, bo prowadzę kilka biznesów i praktycznie w każdym z tych biznesów moimi wspólnikami nie są osoby, które wyszły po korporacjach, nie miały doświadczenia takiego procesowania rzeczy, układania, tylko bardziej są to osoby nastawione na działanie z kreatywnością. No dzisiaj już jesteśmy ileś lat, że tak powiem, po współpracy, ale to, co za każdym razem widzę na początku, mając takich wspólników w poszczególnych biznesach, to ten element właśnie poukładania biznesu i wylania takiego mocnego fundamentu, który będzie powodował, że są ułożone operacje, ułożone procesy, co jak robimy, jakie są najlepsze praktyki, nie powtarzanie tych samych błędów, utrzymanie tego samego standardu robienia poszczególnych zadań w firmie, to to jest moim zdaniem największa dziura na rynku, bo ludzie sobie po prostu jakby nie mając tego doświadczenia wcześniej i nie sięgając po wiedzę, to jest pierwsza dziura, która się w biznesach pojawia. Super sprzedaż jest, niby idzie na samym początku, ale realnie tak naprawdę są ogromne, tak jak w wiadrze z wodą dziury, właśnie dlatego, że ten biznes od środka nie jest poukładany. Dlatego jak na początku zadbaliśmy o przychód, czyli jakby w pierwszym momencie jest ten silny nacisk na przychód, sprzedaż, poprzez działania 1 na 1 czy marketingowe, to w drugim kroku tak naprawdę bardzo ważne jest zadbanie o to, żeby uzupełnić i wyprostować i ustandaryzować procesy operacyjne, które są wewnętrzne i one też będą się różniły w zależności od tego, jaki jest biznes, tak? Bo dla kogoś to będzie wyegzekwowanie poprzez usługę i pracę ludzi, przez kogoś to będzie jakaś technologia do zbudowania. To będą różne rzeczy, które muszą być wyegzekwowane, ale jednak te operacje w drugiej kolejności powinny być bardzo mocno zaadresowane pod kątem poukładania ich. Dlatego my, jak na przykład budujemy biznes, to czasami na samym początku mówimy, dobra, na to przymkniemy na razie oko, bo wiemy, że tym się zajmiemy później, bo musimy się nastawić na generowanie przychodu, ale w drugiej fazie to są właśnie te operacje.
Mhm.
Tu bym dodała trzecią fazę, ponieważ widziałam wiele firm bankrutujących, które mają i dobry biznes, i coś tam sobie poukładają, no nie do końca perfekcyjne, finanse.
Mhm. Ludzie. Tak.
Dlatego, że każdy właściciel mówi, jestem świetnym finansistą, tak? Ja sobie poradzę, zrobię i tak dalej. Ale wiele właśnie firm zbankrutowało na dobrym etapie rozwoju przez przeinwestowanie, tak? Dlatego, że nie są dobrymi finansistami, bo to jest kompetencja, która jest niezbędna. Dobry finansista pilnuje budżetu, pilnuje kontrolingu, analizuje wszystko i mówi, czy się opłaca zainwestować, czy nie, jaki jest zwrot inwestycji. Zaczynamy szanować pieniądz. I to jest tak jakby już na kolejnym etapie, to ja uważam, że bez finansisty sobie, dobrego finansisty, analityka, który pilnuje kontroling, a nie tylko księgowego, nie mówimy o księgowym, to firma sobie nie da rady na etapie. I jeżeli zatrudnia dużo pracowników, to HR, który jest do tej pory niedoceniany, który każdy z nas jest, jak ma problem w firmie, natychmiast zwalnia ludzi, nie potrafimy rozwiązywać problemów związanych z ludźmi. Na przykład <clears throat> mówimy o procesach. Jeden kolega ma firmę, która piecze i ma wszystko pięknie opisane procesy, tak? Ma co trzeba zrobić, żeby upiec jakiś tam rogalik. Ma wszystko łącznie z instrukcjami na 20 stron, co trzeba zrobić. I mówi, no tak panie Elo, oni i tak mi tego nie robią. No to ja mówię, no dobrze, a powiedz mi, czy kiedykolwiek przyszedłeś i powiedziałeś, że to nie jest twoja firma, tylko to dzięki temu koledze, że on tak pięknie piecze, tak ładnie to robi, to macie takie pyszne rogaliki. Czy gdzieś, nie wiem, w osiedlowej gazetce przyszedłeś i powiedziałeś, zobaczcie, to dzięki niemu, bo to on tak piecze, to jeżeli on by tak wszędzie sąsiad wiedział, o ty Kowalski, tak to ty pieczesz, a ty schrzaniłeś mi te rogaliki, to następnym razem on będzie pilnował, tak? A właściciele mają tą taką tendencję, to moja firma, to ja zrobiłem, to ja. W związku z czym tutaj jest też bardzo, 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 bardzo potrzebne albo od początku intuicyjne budowanie, albo po prostu w pewnym momencie, kiedy ma się już więcej pracowników, zatrudnienie dobrego fachowca, który nam pomoże zbudować kulturę organizacyjną, systemy motywacyjne dopasowane, bo to nie jest tak, że jak sobie zbudujemy system motywacyjny na tym pierwszym etapie, to on ma funkcjonować do końca.
Tak.
Bo to jak mówiliśmy cel, jak jest na początku cel sprzedażowy, to wynagradzamy za sprzedaż. Jak jest cel potem, żeby utrzymać klienta, czy stworzyć standard obsługi klienta, to wynagradzamy za standard, a nie za to, że przyniesie nam nowego klienta, a my stracimy drugiego, tak? Więc to wszystko zmienia się płynnie, to tylko potrzebujemy na którymś etapie już naprawdę fachowców, bez których sobie nie damy rady.
Mhm.
Mhm.
Ja tutaj jeszcze powiem do tych dwóch rzeczy, które poruszyłaś, bo one są tak samo uważam bardzo istotne. Jeżeli chodzi o finanse na przykład, ponieważ Ja skończyłam, jestem w ogóle po rachunkowości i finansach na SGH, mimo że nie zajmuję się bezpośrednio tylko tym u nas w firmie, ale to doświadczenie byłam potem w kontrolingu w kilku firmach. I to jest rzecz, której praktycznie żaden z przedsiębiorców małych, z którym miałam, może nie wiem, na 101 osoba faktycznie coś takiego robiła, że miała plan konkretny, że najpierw był plan budżetu, co ma być wydane, w jaki sposób, na jakie linie, a potem jakby zderzanie tego z wykonaniem i obserwowanie tego po prostu systematycznie, tak, bo ja przychodząc z tym doświadczeniem do dziś pamiętam, jak na początku wdrażałam takie raportowanie tygodniowe właśnie wszystkich wydatków do budżetu i chłopaki się śmieli, mówią: Boże Basia, nie ma na to czasu, w ogóle zostaw to. A ja mówię, nie, to jest naprawdę chłopaki potrzebne, bo ja sobie nie wyobrażam po prostu, tym bardziej, że ja mam takiego hopla na punkcie takiej kontroli finansów i oceniania ryzyk, tak, bo to, o czym też powiedziałaś, to jest antycypowanie, czyli jakby przewidywanie ryzyka, które może mieć miejsce właśnie ze względu na to, jaki mamy bufor, ile mamy tak naprawdę, jakie mamy, nie wiem, sezonowość, jaka jest przychodowa, bo to też trzeba uwzględnić i obserwować miesiąc w miesiąc bardzo szczegółowo, a tydzień w tydzień po prostu sprawdzać, co się tak naprawdę dzieje. I niejednokrotnie właśnie z takiego analizowania liczb wychodzi bardzo dużo wniosków, bo jest czarno na białym, gdzie te pieniądze uciekają <laughs> i gdzie je wydajemy i co na przykład z linii przychodowych, takie głębsze analizy po prostu różnych linii przychodowych, gdzie ten fokus, gdzie to takie nasilenie i skupienie się na sprzedaży powinno być. I ja przyznam szczerze, że my na tej podstawie wielokrotnie podejmowaliśmy decyzję o obcinaniu czegoś, zamykaniu czegoś i to jest dla mnie no, niezbędne. Dla mnie to jest taka konieczność wręcz, żeby ona istniała, jeżeli chodzi o finanse, a faktycznie tego szczególnie w małych firmach bardzo brakuje. Natomiast jeżeli chodzi o ludzi, to dotknęłaś po prostu w punkt z ostatniego naszego tygodnia sytuację, którą gdzieś tam obserwuję w jednym z biznesów, gdzie mamy wspólników, którzy, to jest akurat najmniejszy nasz biznes, mimo że tam PR-owo on wygląda jako największy w jednej branży, w jednej niszy. I mamy wspólników, którzy właśnie bardziej się wywożą tak naprawdę z takiej branży, bym powiedziała, freelancerskiej i trochę jakby w innym ekosystemie funkcjonują na co dzień. I naprawdę jakby wymaga u nas, gdzie ja na przykład mam bardzo, i to dzięki jednej z firm, w których pracowałam, gdzie widziałam najlepsze praktyki naprawdę prowadzenia zespołów, dużych, bardzo dużych zespołów i wiele z tych praktyk po prostu włożyłam w nasze firmy, gdzie jest prowadzenie, są spotkania 1 na 1 cykliczne z ludźmi, ustawianie celów, gdzie są takie naprawdę kroki, które powodują, że zespół, dla mnie zawsze jest takiego, że zespół to nie jest tylko zespół, to jest aż zespół, tak? Bo jeżeli nie ten zespół, to ta firma by się nie rozwijała i na przykład ja bardzo mocno za każdym razem podkreślam, że sukces, który odnosimy jako firma, to nie jest sukces tylko nasz jako właściciel, tylko to jest sukces całego zespołu. A czasami właśnie wśród małych przedsiębiorców, nie mówię, że u wszystkich, ale zdarza mi się słyszeć takiego, że a, bo ktoś będzie oceniał, bo nam się dobrze wiedzie, to ja nie będę, bo będę utajał jakieś tam informacje, bo po co mam się nimi dzielić z ludźmi. A ja mówię, to nie są już te czasy, nie? Nie żyjemy w erze industrialnej, gdzie trochę inaczej funkcjonowało całe społeczeństwo. Żyjemy tak naprawdę dzisiaj w czasach, które, jeżeli chodzi właśnie o zespół, to jest bardzo, ja bym powiedziała, jest duże wyzwanie ze znalezieniem naprawdę dobrego kapitału ludzkiego, tak naprawdę, bo jest coraz ciężej znaleźć ludzi, którym się chce, którzy są zaangażowani, Młode, ja to słyszę nie tylko i wyłącznie wśród mniejszych firm, ale również od bardzo dużych firm słyszę bardzo często, że coraz to młodsze pokolenie ma coraz więcej wymagań, a mniej tak naprawdę od siebie daje i co powoduje, że jakby rekrutacja jest coraz trudniejsza.
A mniej daje, tak.
Też rynek jest raczej teraz pracownika, nie pracodawcy. Ja przynajmniej to czuję gdzieś na rynku w tym momencie. I nie tylko wyłącznie z tego względu, ale też z tego względu, że ludzie chcą być częścią czegoś większego tak naprawdę, więc ta potrzeba budowania kultury organizacyjnej, celów dla każdej osoby, jak ta osoba się spełnia w ramach tej organizacji tak naprawdę i gdzie i ona jest szczęśliwa i firma tak naprawdę dzięki temu zyskuje, to jest właśnie mega ważna rzecz. Ja ją zaczynam robić, jak już firma jest mała, dlatego że mam już to w nawyku i staram się tak naprawdę uczyć każdej jednej osoby, że to nie jest tak, że ktoś przychodzi i jest pionkiem w firmie, bo nigdy nie jest pionkiem w firmie. Ta osoba musi po prostu, żeby być wiele lat w firmie i kontrybuować do niej, dawać cały czas wartość, to naszym zadaniem jako liderów jest faktycznie stworzenie takiego środowiska dla pracowników.
Tak.
To jest mega istotne.
To się zresztą, tak mi się przynajmniej wydaje, mówię tutaj nie jako przedsiębiorca, jako ktoś, kto no, nie działa na rynku, nie mam swojej firmy.
No.
Wspomniałaś o erze industrialnej. Stany Zjednoczone Ameryki, kiedy przystępowały do I wojny światowej, w ich firmach działy HR miało 5% firm. Kiedy kończyli wojnę, 25%. No 25% działów HR to nadal wydaje się nam mało, ale przez dosłownie, no, a Stany włączyły się na drugą połowę wojny. Przez 2 lata urosło to 5 razy. Dlaczego? Dlatego, że ludzie pojechali na front, a oprócz tego bardzo wielu ludzi musiało zacząć pracować, czy to na farmach, czy w zakładach przemysłowych, po to, żeby dostarczyć im broń. Rynek w Stanach Zjednoczonych bardzo szybko się zmienił, właśnie na korzyść pracownika, który mógł wymieniać się między firmami, mógł chodzić i wybierać. No więc oni próbowali to wtedy łatać tym HR-em, żeby to dobrze było, żeby faktycznie pracownik chciał przychodzić. Ale wspomniałaś też o milenialsach, no bo tak właściwie powinniśmy mówić o tym pokoleniu. Ja też już jestem z tego pokolenia chyba starszego, bo mam 35 lat.
Jesteśmy blisko. <laughs> Rok różnicy, więc...
Jestem dość blisko, ale wydaje mi się, że w Polsce to jest troszeczkę inaczej, bo zdaje mi się, że te opisy najlepiej pasują do amerykańskiego rynku. Chodzi o kwestie technologiczne. Oni jednak mieli wcześniej dostęp do innych technologii niż my. W Polsce internet wchodził później. Media społecznościowe też weszły troszeczkę później. Dlatego też wydaje mi się, że ci milenialsi w Polsce to są dużo młodsi niż milenialsi ze Stanów Zjednoczonych. Ale to jest moja tylko prywatna opinia.
Mhm.
Z drugiej strony, w jaki sposób rozmawiać z tymi ludźmi? No bo tutaj jesteście obie bardzo doświadczone biznesowo. W jaki sposób mentorować takich ludzi? Jak im pomóc?
Znaczy mi się wydaje, że to, co tu Basia powiedziała, że po prostu oni muszą czuć się częścią danej firmy, że coś tworzą, że to jest też ich, że to nie jest tylko, że przychodzą do pracy i pracują na kogoś, tak? Jak mówię, żeby ten ktoś sobie jeździł super samochodem, jeździł sobie na wakacje, a on tam biedny za pensją. Oni muszą się czuć, że oni też tworzą ten sukces, że jak to jest sukces, firma osiąga jakiś sukces, to też jest ich sukces, tak?
Trudno mi powiedzieć, żeby to zawsze wynagradzać opcjami na akcje, czy udziałami, czy tak dalej, bo to już zależy od pewnego klimatu w danej firmie, ale ta stara metoda, że okej, budujemy firmę i chcemy za 3 lata mieć tyle, no to proszę bardzo, dzisiaj wartość jest X i kto z nami będzie budował, to ma opcję na akcję, może sobie za tą mniejszą, za tą tańszą, jakby tą pierwszą kwotę na starcie sobie wykupić, tak? Te opcje na akcję, to powoduje, że mogą być zaangażowani. Druga rzecz, która mi się też jeszcze wydaje, to że młodzi ludzie się chyba szybko nudzą i potrzebują wyzwań, tak? W związku z czym nie możemy ich wpuścić też tylko w taki tryb takiej rutyny. W związku z czym trzeba moim zdaniem ich w jakiś sposób zaangażować w budowanie, tak? Że jeżeli tworzymy strategię, no to włączyć ich, niech robią, niech myślą, że to oni zmyślili, to oni to zrobili. Niech to tutaj jakiś taki, nie wiem, lubią, może być może trzeba ich pobudzić rywalizacją jakąś, tak, że to działa. Ja ostatnio nie mam kontaktu akurat, bo już nie pracuję operacyjnie, więc nie wiem tak do końca, czy dzisiaj ci młodzi ludzie są, bo są pewnie różni, tak? Mam dzieci, że tak powiem, w tym wieku i są bardzo ambitni i mają własne firmy i działają. Ja ich do niczego nie muszę, wręcz przeciwnie, muszę ich tylko stopować i dawać zimny kubeł na głowę.
Odpocznijcie. <laughs>
Może nie tyle odpocznijcie, tylko nie tak szybko do przodu, bo ja to lubię małymi kroczkami, a oni by chcieli już od razu jakby dużo. Więc myślę, że są różne, ale te różne osoby, ale nawet te pokolenie, twoje pokolenie, czy pokolenie moich dzieci, jak teraz właśnie córka szuka jakichś młodszych ludzi do pomocy, do pracy, bo ona robi targi sztuki, warszawskie targi sztuki, to ona mówi: mamo, ta młodzież jej się nie chce. Wolontariat to jest chyba jakaś kara dla kogoś. I tak się nie potrafi tak zaangażować na krócej, że tak jakby chcieli od razu albo nic nie robić, albo mieć super pracę i tak przychodzi od 8 do 15. Więc myślę, że ta młodzież też, to młode pokolenie też zauważa, że jednak jakiś taki mały problem jest.
Mhm.
Mhm. Ale może to jest właśnie kwestia nie tyle problemu, co znalezienia dobrej motywacji dla tych młodszych ludzi.
No tak, ale my też nie jesteśmy jakby, no, moim celem jest budowanie firmy, tak, a nie uszczęśliwienie świata.
Tak.
Ja nie chcę młodych ludzi, jak widzę, że są tacy, że tak powiem, mi się nie chcą, no, ja nie chcę ich uszczęśliwiać na siłę, nie chcę, też trudno, tak. Wiem ze swojego HR-owego doświadczenia, że wolę zatrudnić kogoś, kto chce, a mniej umie, niż tego, kto umie dużo, a nie do końca mu się chce i robi mi uprzejme, że umie, pracuje i ma takie wymagania, tak? Więc jakby na siłę też nie mogę uszczęśliwiać tego świata, bo ja chcę budować swój biznes, tak? I szukam najfajniejszych ludzi na rynku i po prostu szukam, tak?
Mhm.
A odrzucam tych, którym się nie chce, a nie to, których nie potrafią. Przynajmniej takie.
Tak, ja się z tym zgodzę, bo ja też wychodzę z tego założenia, że wolę odsiać więcej osób po drodze i zainwestować więcej czasu tak naprawdę w znalezienie tych perełek, które po prostu na rynku są i po prostu statystyka jest inna niż była kiedyś, niż zatrudniać osoby, które po prostu, które mają takie, to widać naprawdę w czasie rozmów rekrutacyjnych, da się wyczuć po prostu, kogo ma się przed sobą, czy to jest osoba nastawiona na bo mi się należy, czy osoba nastawiona ja chcę się nauczyć i chcę też dać wartość tak naprawdę i wnieść ją, tak? Więc ja akurat W każdym naszym biznesie stawiamy na procesy sprzedażowe czy marketingowe, które robimy, nakładamy na to edukację i wiem, że w momencie, kiedy dużo dajemy na zewnątrz i jest to widoczne w mediach społecznościowych, jest to widoczne wśród społeczności, która interesuje się określonymi tematami, w których siedzimy po prostu biznesowo, to ci ludzie automatycznie sami, że tak powiem, pukają do drzwi. I to jest właśnie to, co dzisiaj właśnie mówiłam na wykładzie, że jeżeli tak naprawdę zaangażuje się pod kątem pozyskiwania tak naprawdę rynku taką komunikację, to ona rykoszetem dotknie też tematów HR-owych i to naprawdę będzie bardzo fajnie działało, bo u nas bardzo duża liczba osób trafia do nas, bo okazuje się potem w czasie rozmowy rekrutacyjnej, słyszę, bo wiesz co, my oglądaliśmy twoje filmiki albo czytamy wasze materiały, okazuje się, że nie wiem, albo marka, albo kogoś tam followują po prostu na mediach społecznościowych i nas znają z mediów społecznościowych, przez to też się identyfikują i z marką, i identyfikują się z ludźmi, bo pamiętajmy, że ludzie przychodzą nie tylko bo marka, ale ludzie muszą być częścią pewnej, muszą być spójni z kulturą organizacyjną. I to, co powiedziałaś, że lepiej zatrudnić kogoś, kto mniej wie, ale kto ma dobry potencjał i ktoś, kto chce działać, bo on się szybciej nauczy, bo twarde kompetencje można szybko tak naprawdę dosyć zdobyć, jeżeli ktoś jest chętny. Ale sumarycznie ta osoba będzie przychodziła z pomysłami, będzie bardzo proaktywna, bo ja chcę mieć ludzi proaktywnych u siebie w firmie. Ja nie chcę mieć ludzi, którym wszystko trzeba paluszkiem pokazać i 10 razy przypilnować, żeby zostało zrobione. Więc takich ludzi, to się tak bardzo ładnie nazywało, jak pracowałam w Procter & Gamble, to ownership, czyli poczucie odpowiedzialności za rzecz, którą się danej osobie powierza. I to jest takie, naprawdę mi to zostało w głowie i bardzo tak jakby obserwowałam to, pracując dla kogoś, co ta firma robi, że faktycznie jest w stanie takich ludzi ściągnąć i pewną kulturę organizacyjną po prostu wypracować. I to jest jakby przykład, który po prostu w momencie, kiedy ktoś przychodzi do organizacji, ja na przykład mam coś takiego spisanego, forma bardzo krótka, 2,5 strony, Company Rules, mamy takie zasady po prostu pracy w firmie i one naprawdę, ja to komunikuję już w trakcie rekrutacji, ja komunikuję wszystkie rzeczy, które mogą się okazać dla kogoś, że będą mu nie pasowały, jeżeli chodzi o kulturę organizacyjną, bo może się okaże, że na przykład my mamy bardzo produktywne podejście, więc jakby mamy tam ileś zasad, jak komunikujemy ze sobą, że nie przeszkadzamy sobie w pracy, że jak ktoś chce obgadać coś szybko, to niech napisze na Slacku, bo używamy Slacka, że potrzebuje 5 czy 15 minut czasu, o której możemy dzisiaj pomówić, jeszcze na przykład dzisiaj zderzyć, żeby to nie czekało, ale nie takie co 5 minut wybijanie kogoś na przykład z pracy. I mamy taką całą masę zasad. I jednym to będzie pasowało, drugim to nie będzie pasowało. I na przykład ludzie, którzy cenią jakby swój czas i cenią jakby produktywne podejście do pracy, to są zachwyceni tym, jak do nas przychodzą tak naprawdę. Ale mieliśmy na przykład raz dziewczynę, która przeszła przez rekrutację, usłyszała o x rzeczach, jakie są zasady u nas. I po pierwszym dniu, bo w procesie wdrożeniowym mają też do przejścia między innymi ten dokument z Company Rules. Ja mówię, jak jakieś pytania, z czym się nie zgadzacie, coś dla was jest niezrozumiałe, to zapiszcie, to sobie na następnym spotkaniu sobie to omówimy. No i ona po pierwszym dniu do mnie przychodzi następnego dnia z rana, mówi: Basia, chcę z tobą porozmawiać. Mówię, dobra, to siadamy. I ona mówi, wiesz co, no ja się nie zgadzam z tymi zasadami, nie? A ja mówię, no to dobrze, że to wychodzi po jednym dniu, a nie po miesiącu pracy, bo tak to miesiąc byśmy stracili i czas na wdrożenie i szkolenie, a przynajmniej była na tyle szczera, że przyszła, powiedziała, no ja jednak wolałabym w innym, widzę, że tu macie twarde te zasady, a mam nawet spisane takie zasady typu, że nie wiem, mleko, kawa, herbata, wszystko co jest w firmie, to nie jest, żeby to wynosić, bo widziałam już i słyszałam o firmach, gdzie ludzie po prostu sobie reklamówkami rzeczy wynoszące, nie rozumiem tego podejścia, ale no różne są sytuacje.
W takich pokątnych rozmowach można wysłuchać i nawet takie zasady mamy spisane, oprócz komunikacji, produktywności, całej masy rzeczy. I ona mówi, dobra, no to powiedz mi chociaż już tak jak rozmawiamy, które punkty ci nie odpowiadają. To ona podała mi takie parę punktów, które nie odpowiadają, to mówię, no to na pewno byśmy się nie dogadały. Nie, no jakby to jest od razu z góry jasne, tak? I więc bardzo ważny dla mnie jakby jest proces, żeby pewne rzeczy komunikować już od momentu rekrutacji, żeby odsiewać ludzi, którzy nie będą przede wszystkim pasowali do kultury organizacyjnej, bo możesz zrekrutować ludzi ze świetną kompetencją, a potem się okazuje, że to jest taki mismatch, czyli totalnie nie pasuje do organizacji, do zespołu i tak naprawdę sumarycznie zespół nie idzie kroki do przodu, bo musi mieć, się boksuje między sobą wewnętrznie, żeby coś dostarczyć. I oczywiście mogą być boksowania charakterów i te charaktery się mogą dotrzeć. Powiedziałaś też wcześniej bardzo fajną rzecz, że czasami ludzie za szybko zwalniają i czasami ludzie się mnie na przykład pytają, co mam zrobić, jeżeli mam takiego, takiego pracownika. I ja na przykład już słyszę, że błąd został popełniony na etapie rekrutacji, bo nie są postawione odpowiednio wymagania w stosunku do tego, co się od tego człowieka będzie wymagało. Ja na przykład jak mam kogoś nowego w sprzedaży, to ja mu mówię wprost na dzień dobry, mówię, to są twoje cele na ten miesiąc, ja ze swojej strony i zespół nasz będzie robił wszystko, żeby cię nauczyć pewne rzeczy, ale to są cele, które masz dostarczyć. Jeżeli nie dostarczysz, to być może będziemy razem z tobą dalej pracowali, ale być może się rozstaniemy. Wszystko jest kwestia tego, jaki będziesz miał potencjał po prostu w swoim lejku, nie? I prawda jest taka, że jeżeli z góry, i to jest w ogóle zasada w ogóle w komunikacji moim zdaniem bardzo ważna, że ustali się pewne rzeczy z góry, to potem rozlicza się człowieka z tych ustaleń z góry, tak? I wtedy nie ma żadnych rozczarowań, że nagle ktoś jest zwalniany, bo czegoś nie dowiózł, albo nie zachowuje się po prostu w określony sposób. Więc w zasadach mamy i miękkie rzeczy, i twarde rzeczy, pod jakim kątem tak naprawdę osobę oceniamy. Każda rola ma też swoje takie wskaźniki, według których jest rozliczana. Ale wracając do korowego pytania, które zadałeś, czyli a propos tego młodego pokolenia,
Tutaj potrzebujemy bardzo szybkiej puenty.
tak, to tutaj tak naprawdę więcej wysiłku na etapie rekrutacji trzeba moim zdaniem włożyć i bardzo dobrze zwerbalizować i non-stop utrzymywać tą komunikację wewnętrzną w zespole, gdzie firma zmierza i jak twoja praca kontrybuuje do tego celu. Każdy musi to po prostu dobrze rozumieć.
I to brzmi jak bardzo fajna i sensowna rada, którą na pewno da się wdrożyć, oczywiście przy użyciu odpowiednich procedur. Bardzo Wam dziękuję. To była bardzo ciekawa, informacyjna rozmowa. Barbara Piasek, Elżbieta Marciniak. A ja tutaj mam jeszcze po takim malutkim gadżecie. To oczywiście na upały, proszę, bądź łaskawa przekazać dalej.
Na upały.
No to mam dla Ciebie. One są dokładnie takie same. Mam nadzieję, że te piwa Asbiro posłużą Wam do opijania kolejnych sukcesów biznesowych.
Aspiro, o kurczę, fajne. <laughs>
Do lodówki, do zamrażalnika
Marcin Chmielowski,
Tak.
włożymy, będzie na wieczór.
Asbiro TV, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.